Kto się wita? Kto się z rana tutaj wita? My się witamy! Też się witamy?
A ty będziesz dzisiaj kawowa lady?
Kawowa lady?
Kawowa, kawowa lady.
A ty? Borys jak nie lubi, jak pan śpiewa kawową lady. Nie lubi.
Zaraz będzie lubił, jak śpiewać, zobacz.
O!
No, jeszcze żeby trafił.
Cześć moi kochani, my dopiero wstaliśmy, a ja Wam chciałam od razu pokazać moje włosy. Wczoraj pierwszy raz użyłam odżywki Anwen proteinowej z orchidei do włosów wysokoporowatych i powiem Wam, mimo że suszyłam te włosy suszarką, to Boże, jakie są boskie po pierwszym razie. Nie wiem, czy to autosugestia, co? Patrzysz, czy boskie?
Boskie.
Nie wiem, czy to autosugestia, czy co jest grane, ale po prostu są świetne, są mięciutkie, są takie fajnie dociążone, no po prostu coś fajnego. Włosy suszarką suszę bardzo, bardzo rzadko, ale że wczoraj już tak późno się kąpałam, to od razu musiałam suszyć, nawet bez dyfuzora się nie bawiłam, bo naprawdę było za późno i naprawdę wow. Jak na razie jestem pod wielkim wrażeniem. Kupiłam sobie dwie, kupiłam właśnie dla włosów wysokoporowatych i dla włosów średnioporowatych, bo moje włosy są takie pomiędzy, bardziej się skłaniają ku wysokoporowatym, ale no niektóre mają takie rzeczy typowe dla średnioporowatych. Dobra, idę robić kawę, bo mój mąż niedługo będzie uciekał do pracy. Ja też zresztą, ale ja troszeczkę później, ja mam jakieś 3 godziny. Ja mam jakieś 3 godziny później po Radku, żeby iść do pracy. Na zdrowie, Borysku. Także spoko i idę do pracy pierwszy raz po urlopie, ale tylko na jeden dzień i później znowu mam 2 dni wolnego. Tak sobie ustawiłam, także spoko. Dam radę, ale chodzę tutaj i Wam mieszam wszystkim. Dam radę. Damy radę, nie? Wszyscy damy radę. Przed jedzeniem kawka. Boże, jaka kawka? Przed jedzeniem szklanka wody z octem jabłkowym. Mówiłam Wam, konieczność w Polsce nie piłam i od razu poczułam, że nie piję. A tutaj już wszystko wraca do normy. Podział obowiązków w domu musi być. To też jest podział obowiązków kawy. Z kofeiną i bez kofeiny. Oczywiście z tym takim podziałem tutaj sobie tak trochę zażartowałam, bo zaraz będzie, że wiecie. A śniadania też jemy zupełnie różne. Moje i Radka. Płatki. Radek to po prostu bez cukru by skonał. No ja już mniej więcej odszykowana do pracy. Jeszcze Wam mogę powiedzieć, że uszy sobie włożyłam sobie kolczyki bez żadnego problemu. Tak nic dla kogoś, kto mnie nie zna. A ktoś, kto mnie ogląda, to wiem, że za każdym razem, jak wyciągnę tylko kolczyki naprawdę na chwilę, na noc, bo przeważnie, znaczy zawsze na noc wyciągam, to później mam po prostu problemy i muszę uszy znowu przebijać. Mam tak wyrobioną odporność, tfu, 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 a dla lekarzy, że właśnie takie rzeczy się dzieją, ale to dobrze. Jest godzina pierwsza za chwilę, także muszę sobie zacząć robić obiad do domu i obiad też do pracy. I nie wiem, co zrobić. I się zastanawiam, czy może sobie znowu zrobię kuskus albo quinoa.
Znaczy komosę ryżową z warzywami, tak jak kiedyś robiłam. Pamiętacie? Tylko nie mam świeżej pietruszki. Znaczy listków pietruszki, nie mam natki pietruszki. Ale tak myślę, że zrobię. Pokroję pieczarki, cebulkę, ugotuję brokuły, ugotuję coś tam, szparagi. I po prostu wszystko wymieszam z kuskus albo właśnie z kaszą. Albo może kaszę ryżaną. A nie, jeszcze lepiej. Kupiłam sobie w Polsce, bo tutaj mi ciężko jest dostać takie, wiecie, kaszę z suszonymi pomidorami, z jakimiś takimi innymi. Także to sobie to ugotuję. Tak, tak zrobię.
I once felt I'm done with the defense. Drove back and climbed over your fence. Had to show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders, I'm closed off, that's what I told you. Soon enough, everything started to change. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your own life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Riding on the dizzying heights.
No, kuskus już gotowy. Tak jak mówiłam, dodałam tylko pieczarek, cebulki, kukurydzy i pomidorka świeżego. Czy to wszystko? Tak, wszystko. Kuskus zalałam wodą z kostką rosołową. I tutaj mam warzywka. A tu jeszcze Wam chciałam pokazać, co przywieźliśmy z Polski. Przywieźliśmy tutaj takie korzenie, to jest taki kwiatek, wiecie, ja Wam to napiszę, jeżeli go gdzieś znajdę. On jest na takich łodygach, ma takie listki, bardzo teraz popularny, modny, może stać w cieniu, dużo z Was mnie jego polecało. Także wzięłam go od mamy. On jest jednak szkodliwy dla zwierząt, ale tak jak Wam mówiłam, moje zwierzaki się nie patrzą na ptaki. Na kwiaty, także wzięłam kilka tych takich korzeni i je zasadzę. I do tego od Radka mamy tutaj cebulki takie, które dają nam szczypiorek czosnkowy, także no dzisiaj już nie zdążę, ale muszę jutro mam wolne, także znajdę jakiś pojemnik, wsypię ziemię i to zasadzę w domu i postawię na parapecie, żeby było pełno szczypiorku, bo teraz wiecie, chce się takich rzeczy, takich już nowalijek, że tak powiem, idzie wiosna, także jak najwięcej świeżych swoich własnych rzeczy. O! A jeszcze tak na szybko chciałam Wam pokazać książki, które sobie kupiłam, bo Wam powiedziałam na lotnisku, że Wam pokażę i chyba nie pokazałam, znaczy chyba, no na pewno, chyba na pewno Wam nie pokazałam. Także Wam pokażę na szybko poduszka. Książka, którą zaczęłam już czytać, o której myślę, że więcej słów powiem innym razem, jak więcej doczytam, ale jest to książka Weroniki Nawary W czepku urodzone. Jest to książka pisana przez pielęgniarkę i muszę Wam powiedzieć, że jest to zbiór wypowiedzi pielęgniarek, pielęgniarzy z różnym stażem na różnych oddziałach. To nie jest napisane tak, jak ja myślałam, przynajmniej tyle, co przeczytałam, że są po prostu wyznania jednej pielęgniarki. Tu jest pełno, pełno wyznań, to są takie krótkie jakby opowieści, które na przykład, dajmy na to, najbardziej utkwiły właśnie w głowie tych osób, lub właśnie takie przytaczające jakąś sytuację, takie, także wiecie, to jest taki zbiór wielu, wielu wypowiedzi wielu, wielu osób. Naprawdę książka fajna. My, ludzie, bardzo często zapominamy, że właśnie pielęgniarki to są pierwsze osoby, które się z nami spotykają. To są pierwsze osoby, do których się idzie w szpitalu, a są tak naprawdę troszeczkę, wiecie, no niestety, można powiedzieć, zapomniane, ignorowane, odsunięte przez nas na bok, a tak naprawdę one robią tak wielką robotę, że po prostu sobie nie zdajemy sprawy. Ja akurat sobie zdaję sprawę, wiecie bardzo dobrze, że ja cały czas myślę o tym, żeby iść na pielęgniarstwo, no niestety jakoś nie mogę się, nie wiem, nie mogę się do końca zdecydować. A jeszcze Wam powiem, dlaczego się nie mogę zdecydować i pewnie się zaczniecie śmiać, bo stwierdziłam ostatnio, że mogę robić, przypuszczam, że naprawdę dużo rzeczy, naprawdę dużo rzeczy. Ale jeżeli chodzi, dajmy na to, o oczy, zakrapianie oczu lub jakieś takie właśnie takie rzeczy, to mnie oczy po prostu, o Jezu, aż teraz mówię, aż mnie wykrzywia. Ale coś tam ostatnio Radkowi w oko wpadło i ja po prostu nie mogłam. Ja powiedziałam absolutnie, ja nawet tego nie dotknę. I naprawdę teraz o tym mówię i nie to, że mnie to obrzydza, ale jakiś powoduje we mnie taki, nie wiem, taki dziwny, na maksa dziwny odruch. Także myślę, że z pielęgniarstwa u mnie nici. I później jakie książki kupiłam, to są książki LEIL SHUKRI, nie wiem jak się wymawia. I to jest taka bardzo znana seria, wiecie, o życiu. No tutaj akurat jestem żoną terrorysty, później byłam kochanką arabskich szejków, czyli taka, wiecie, bardzo teraz popularna, nie wiem dlaczego seria, jesteśmy jakoś tak zafascynowani tym wschodem i chcemy wiedzieć jak najwięcej. Dlaczego tak się dzieje, nie wiem, ale tak jest. Także może nie to, że nie wiem, ale wszyscy chcemy poznać jakieś inne kultury, a przypuszczam, że właśnie te takie książki zrobiły się u nas popularne po tym, jak wybuchła afera z dziewczynami jeżdżącymi zarabiać swoim ciałem do szejków. Także pierwsza to jest Jestem żoną terrorysty. Myślę, że one nie mają ze sobą żadnych powiązań, czyli można to czytać bez żadnej kolejności. Później druga to jest Byłam kochanką arabskich szejków. I trzecia to jest, moi drodzy, Jestem żoną szejka. I to chyba była pierwsza, taka najbardziej znana właśnie z tej serii książka, jeśli się nie mylę. Co Wam chciałam właśnie powiedzieć, nie wiem dlaczego tak jest, dopiero zaczęłam tutaj z tyłu naklejki. Książki kupowałam w Empiku na lotnisku. Zacznijmy od tego. I zobaczyłam, że z tyłu mają takie naklejki. Sobie myślę, dlaczego mają te naklejki, wiecie o co chodzi? I ta książka na lotnisku w Empiku kosztowała 43,90, a pod spodem, pod tą naklejką, cena detaliczna 39,90. Także Wiecie, no trochę narzut tutaj jest. I to wszystkie mają takie naklejki i nie wiem, czy zdzierać i patrzeć i się denerwować, ale chyba muszę po prostu zapamiętać, żeby więcej nie kupować książek w Empiku. Tak coś mi się wydaje, znaczy w Empiku, na lotnisku, tak coś mi się wydaje, bo właśnie tak to się kończy. I też zauważyłam, że właśnie wszystkie te książki, które są w Empiku jako bestsellery, ona też nią była, mają popodwyższane ceny, średnio jakieś 6 zł. Nie wiem, czy jest to w każdym Empiku, czy tylko w Empiku na lotnisku, ale takie rzeczy się, kochani, dzieją. Także, no cóż ja tutaj mogę powiedzieć, mam tylko nadzieję, że i twórcy wtedy dostają większą kasę. No ja mam taką nadzieję, ale jak to jest, to się nigdy nie dowiemy. Dobra, teraz biorę się za picie kawki. Mam jeszcze chwilę przed drugą, także też muszę sobie pomalować paznokcie. Chciałabym sobie poczytać, powiem Wam, bo naprawdę mnie ta książka wciągnęła, ale no niestety nie mam już czasu, także kochani, biorę się za pazurki. W paczuszce od Oli dostałam między innymi ten krem, to jest krem z ziaja marshmallow, nawilżający krem do rąk, tak jak widzicie, truskawkowy puch i Boże, jaki zapach! Mam chęci teraz lizać sobie dłonie. Poważnie. A wiecie, że ja rzadko używam kremów do dłoni, ale ten naprawdę, mówię, spróbuję, zobaczymy. Także myślę, że zabieram go ze sobą do pracy i tam często dosyć muszę myć dłonie, także może akurat mi się uda, wiecie, faktycznie czegoś używać, wreszcie się przyzwyczaić, bo naprawdę ja nie mam w nawyku balsamowania ciała i nie mam w nawyku kremowania dłoni. Niestety. Powinnam się tego nauczyć, tym bardziej, że wiecie, wiek ponoć się pierwszy na dłoniach pokazuje, ale jakoś jak na razie nigdy nie kremowałam, nie lubiłam kremować. Znaczy wiecie, nie to, że nigdy nie kremowałam, kremowałam taki owszem, ale nie mam po prostu tego w nawyku. O, przeważnie kremuję raz dziennie tylko na noc. Niestety, taka jestem. 12 w nocy. Leje jak z cebra. A moje słońca przyszły po mnie. Wszystkie trzy. Wszystkie trzy. Hej. Dzień dobry. Hej.
Chodź.
To już zwiała.
Chodź.
Cześć baba, jak tam? Zmokłeś?
No.
Trochę? <laughs> Jak kura pazurem.
Jak kura. Nie. Zmokłem jak kura.
Jak zmoknie mokra kura. Okej, let's go, ale pada. Słucha, tak? Słucha.
I Borys.
No Borysek też. Też zmokłam jak kura. Miałam takie ładne włosy po tej odżywce. No zobaczymy, <laughs> jakie będą jutro. Czy będę musiała znowu myć, czy nie. Także dobra, kochani, ja już wróciłam i już się od razu z wami żegnam, bo już jest po północy. Pierwszy dzień w pracy, Radosław, jak tobie zleciał po urlopie?
Ciężko.
Ciężko?
Ciężko. Całą robotę ja musiałem zrobić.
O, całą ty. A mi, co ten aparat ostrości nie łapie?
Może mokry jest.
No nie jest mokry, nie wiem, co jest grane. Mi zleciał bardzo dobrze, także spoko, lecę do jutra. Buziaki.